Jo widzowie, witam w kolejnym materiale na moim kanale. E, dzisiaj mamy dwudziestego ósmego lutego, dokładnie tak. E, ostatni dzień lutego. E, zaczynamy etap szósty mojej wielkiej metamorfozy, zmiany, zmiany mnie na takiego, jakiego zawsze chciałem być, czyli po prostu zmiany siebie w, w najlepszą wersję siebie. Po prostu tyle. E, jaki dzisiaj etap? Etap szósty. Oczy. Co jest z moimi oczami nie tak? Może to, że powinienem nosić okulary. Może to, że faktycznie gorzej widzę. Może to, że strasznie nie chcę nosić okularów, a chciałbym nosić soczewki. Może to, że trzeba iść do okulisty, żeby mnie zbadał i kupić soczewki bądź okulary, ale ja jednak będę przekonywał okulistę, żeby dał mi soczewki, bo próbowałem nosić okulary. E, moje aktualne okulary są brzydkie i nie pasują w ogóle do mojej twarzy, ja nawet nie będę ich pokazywał. E, jednakże chciałbym właśnie zadbać o te oczy, żebym dobrze widział w przyszłości. Mm, istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że ten etap zakończy się na jednym odcinku, że po pierwszej wizycie usłyszę, że możesz bez problemu nosić soczewki. Kupię te soczewki, to będzie jeden, jedyny materiał związany z wzrokiem i ten etap się bardzo szybko skończy. A możliwe, że nie. Widzimy się następnego dnia po wizycie u okulisty, żebym wam powiedział co, gdzie i jak i co mi okulista powiedział. Jo widzowie, nagrywam to drugiego czerwca. Widzicie, jaki jest przeskok, kiedy nagrywałem pierwszy odcinek, kiedy nagrywam, kiedy nagrywałem pierwszą część do odcinka i kiedy nagrywam teraz drugą część. Nie byłem u okulisty, oczywiście, że nie. Zmieniłem nieco plany odnośnie wzroku. Postanowiłem, że pójdę do okulisty. Jak będzie kazał nosić okulary, będę nosił okulary. Jak pozwoli nosić soczewki, po jakimś czasie bądź od razu, to będę nosił soczewki. Ale będę zmierzał do tego, żeby skorygować sobie wzrok laserem. Żebym nie musiał nosić ani soczewek, ani okularów. Tylko że na to trzeba hajsu. I to pewnie trochę potrwa, zanim ten hajs uzbieram. Ale się tym nie martwię póki co. Wszystko wyjdzie jakby z czasem, tak? Na wszystko przyjdzie czas, o. Tylko tym razem może pójdę yy, do okulisty, jeżeli będzie kazał okulary nosić, z kimś, kto mi doradzi, czy te okulary do mnie pasują. Bo otóż byłem, jak robiłem wózki widłowe, kurs na wózki widłowe, musiałem iść do okulisty. Wyszło, że powinienem nosić okulary. I kupiłem te okulary. I wam je pokażę teraz, żeby coś w tym odcinku się działo. Ale nie byłem później zadowolony, bo ponoć okulary w ogóle do mnie nie pasowały. Zresztą zobaczycie i sami ocenicie. Mam pokrowiec na okulary.
Tu są okulary. Czemu takie wziąłem? Bo czerwone, ja kocham czerwone. Ym, no, takie są. Po prostu są takie. Nie wiem, czy to będzie widać. Nie, nie mam pojęcia, czy to będzie widać. Ale one tutaj są przetarte. Pęknięte są tutaj. W sensie nie pęknięte, tylko takie obtuczone bardzo. No, przetarte są tutaj w tym miejscu. Wyczyścimy. Mam ściereczki, dwie sztuki, płyn do czyszczenia okularów, ale nie mam zamiaru ich nosić. Bardzo, bardzo nie chcę nosić okularów. Nie umiałem się do nich przyzwyczaić. Niewygodne dla mnie były. Także zaraz zobaczycie, jak drastycznie przybędzie mi I Q. <laughs> Gdyby to tak wyglądało, nie? Chociaż może, tak się zastanawiam, może też na miniaturkę wrzucę siebie w okularach. Gdzieś na jakimś materiale, na jakimś odcinku pamiętam, że wykorzystałem te okulary. Ale teraz wymądrzałem. O, o, super. Widać mi światła, oświetlenie w oczach. Super. Już tak wyglądam w okularach. Czy mądrze? No ja nie wiem. Ale tych okularów nie mam zamiaru nosić. Jak już kupię sobie nowe. To tyle w tym materiale w zasadzie. Wyczekujcie następnego materiału, w którym poszedłem już do okulisty i dowiedziałem się, co, gdzie i jak z moim wzrokiem da się zrobić. Jeszcze warte zaznaczyć w zasadzie jest to, nie wiadomo, czy się nadaje do e, laserowej korekcji oka. Ja byłem Fajterciak. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. To dla mnie niewiele, niewiele. Co ja gadam, właśnie wiele. To dla mnie bardzo wiele znaczy. A będziecie widzieli częściej różne odcinki. Znaczy, czy częściej, no zawsze w poniedziałek. Nieważne. Jo.